Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Medieval Dynasty. Dawno nie było odcinka z tej serii, ponieważ trzeba było nadrobić troszkę Rimworld. No i też ta seria wymaga znacznie więcej czasu na nagrywanie, aniżeli Rimworld, co było pewnym problemem u mnie w ostatnich tygodniach. No ale już się pojawiło i udało mi się zbudować ten dom. Tak jak mówiłem, między odcinkami go wybuduję i trzeba przyznać, że wygląda to bardzo ciekawie na tym fundamencie takim podwyższonym. Szkoda, że nie da się jakby wymusić, aby te wszystkie domy na takich fundamentach były. No bo to dzieje się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ukształtowanie terenu jest odpowiednie. Ale wygląda to całkiem fajnie. Zbudowałem to na szybko, nie modyfikowałem go z plecionki. Tak naprawdę chodzi tylko o to, ażeby tutaj więcej ludzi pozatrudniać. I potem oczywiście go zmienię, z lepszych materiałów zbuduję, ale no nie chciałem teraz zabierać kłód z magazynu, głównie dlatego, że mamy zimę i ludzie zużywają ten opał w dość zaskakującym tempie. I ja nie chcę ryzykować, że go po prostu zabraknie. I teraz tak, musimy coś zjeść. Zobaczmy, czy ja tutaj mam w ogóle, mam suszone mięso, ok. Zatrucie, w ogóle nie wiem, z czym ono jest spowodowane, to też jest ciekawa kwestia. Ale zjedźmy sobie dziurawca, żeby tam nie było, bo ja w sumie nic nie zjadałem, więc to zatrucie się pojawiło tak nieoczekiwanie w sumie znikąd. I teraz tak, zobaczmy, jeżeli chodzi o nasz dziennik, co my tutaj mamy. Okej. Nawóz, nasiona marchwi i pszenicy. Okej, trzeba będzie się tym zająć na pewno. Idź do Hornicy, do Broniegi i poczekaj do następnej pory roku. Dostarcz do Edwina. Kamień i kłoda, okej. Dostarcz do Sobiemir wiatr, ale gdzie to było właściwie? W Gostowie, a tam będziemy szli. Czyli dobra, ja jeszcze wezmę tutaj, skoczę po wiadro, ponieważ w osadzie tych wiader powinniśmy troszkę mieć. My je wytwarzamy tam warsztat, ktoś zatrudniony, już nie pamiętam kto, ale wytwarza na pewno właśnie te wiadra, także możemy jedno na pewno stąd zabrać i nikt nie zauważy. Albo i nie. Nie tworzymy wiader? A, ja coś czuję. Ja coś czuję, że te wiadra mogły zostać zabrane.
Tutaj do tego magazynu z żywnością prawdopodobnie. Tak, wiadro z wodą. Weźmy je. Najwyżej sobie wypijemy, jeżeli nie będzie dało się go przekazać w takiej formie. I teraz jeszcze kamienia sporo i kłód tam ktoś potrzebuje na budowę domu. To zadanie będzie czasochłonne, dlatego ja nie chcę go chyba teraz wykonywać na wizji, tak mi się wydaje, tym bardziej, że nie wiem, czy ono też w Gostowi było, czy gdzie indziej. No najwyżej go nie zrealizujemy, ale wydaje mi się, że po prostu zrobię poza anteną. Ale tak, idziemy sobie do Gostowi i jaki jest plan? Plan jest taki, ażeby zatrudnić nowych osadników, bo jeżeli zobaczymy sobie teraz w zarządzanie, to mamy wolny dom. Magazyny, domy, właśnie, wolny dom. Ten, 0 na 4. Także moglibyśmy dwóch ludzi pozyskać i zbudować dla nich chatki produkcyjne. Być może kolejną drewutnię, ażeby więcej tych kłód było i drewna opałowego. Wydaje mi się, że to może mieć sens. No i coś nowego byśmy postawili, bo chyba odblokowały się jakieś rzeczy. Jeżeli chodzi tutaj o wydobycie, to już to zbudowaliśmy. Chatę zielarską zbudowaliśmy. Kopalni na razie nie możemy, technologia budownictwa jest dosyć droga. Okej. Jeżeli chodzi o domy, to nic nie robimy. Chatę rybacką moglibyśmy postawić. Wydaje mi się, że to mogłoby być całkiem spoko opcja. Szopa rolnicza. Pracownicy tutaj mogą być przypisani do pracy w polach i sadach. To by się przydało na pewno. Musimy ruszyć z rolnictwem. Stodoła też by się przydała. Ostatnio będą pochodne plonów, paszę dla zwierząt, nawóz oraz zaprawę. Posiada klepisko, żarna, okej, spoko. To by się na pewno przydało. I sad. Dobra, sad to na razie tam wiecie, ale tak, stodoła na pewno by się przydała. My chyba nie zbudowaliśmy jej, tak, nie zbudowaliśmy jej, więc to na pewno coś, co byśmy chcieli zrobić. Tutaj na razie nie mamy zbytnio nic hodowli zwierząt i w produkcji kuźnię mamy, warsztat mamy, kuchnię mamy i te rzeczy także nie są jeszcze odblokowane niestety. Usługi. Stragan, fajnie by było, ale okej, no tutaj nic nie mamy więcej. Czyli tak, plan jest taki, żeby rozwinąć rolnictwo. Ogólnie co to za chłop? O, 3 w rolnictwie i 3 w rzemiośle.
How are you?
Wiek 24.
Świetnie. Mamy jednego gościa. Jak on się nazywał? Bygost. Okej, Bygost. I tutaj Bygosta przypiszemy. I teraz, jakie mamy wolne miejsca pracy? Mamy chatę zielarską, ale on tutaj nic nie będzie robił. Mamy w studni. No właśnie, ja nie wiem, jaka tutaj profesja powinna być tak naprawdę. Bygost. Aha, czyli wydobycie. W chacie zielarskiej chyba było przetrwanie, tak? Poziom drugi. Natomiast to nie ma znaczenia, bo on i tak, i tak nie będzie nic robił, więc to jest ten minus. Oczywiście będziemy musieli mu zbudować coś innego, więc... No dobra, niech idzie tutaj, on będzie chyba bardziej zadowolony wtedy. Chociaż nie wiem, czy będzie zadowolony, jeżeli nie będzie mógł wykonywać swojej pracy, no bo oczywiście w obecnych warunkach on nie jest w stanie nic zupełnie robić. Zła pora roku. No tutaj jedynie mikstury mogliby wytwarzać, ale my nie mamy wystarczającej ilości rzeczy. No ale dobra. Tutaj damy sobie troszkę tych rzeczy już, ale nie wiem, czy to cokolwiek zmienia, czy to cokolwiek wpływa. Oset, lulek. Dobra, później się tym zajmiemy. Ważne, że ma przypisaną pracę i że nie powinien być z tego powodu niezadowolony. Mamy tutaj jakieś dziwne jeszcze informacje. Co to w ogóle znaczy? Że 10 kapusty tutaj posadziliśmy, ale przecież ona jest do zaorania chyba. Tak mi się wydaje. Zasoby wody, zasoby drewna, bardzo mało. Ale nie mogą korzystać z desek, spoko. No dobra, to na razie tak zostanie, bo ja już to modyfikowałem. Idziemy wykonać zadanie, a z tym zarządzaniem to myślę, że tak jak teraz jest, to lepiej po prostu nie będzie na ten moment, bo musimy pobudować jakieś struktury. Dobra.
How can I help you?
Sobiemir.
Have a good day.
Aha, czyli niestety, ale to wiadro się nie liczy. Okej. Żaden problem. Dobra, pokaż mi swoje towary, zobaczmy, co on ma.
My wares never disappoint.
Pasza dla zwierząt, gnój.
Spoko, ale my na ten moment i tak nie zrobimy z tego nawozu, bo mamy takie zadanie, nie? Żeby zrobić nawóz, ale tego nie zrobimy.
See you soon.
Krowa, 4,5 tysiąca. Musimy zbierać hajs, żeby tutaj krowy pokupować. Ale to, o! Odblokowano kurnik, świetnie. To też chyba możemy gęsi, tak. Tylko tu już musimy, wydaje mi się, mieć jakąś stodołę, cokolwiek. Chyba, gdzie te zwierzęta będą hodowane. Nie wiem, jak to działa do końca. Czy akurat gęsi po prostu wystarczy kupić i one sobie biegają po wsi wszędzie, gdzie im się podoba i nie trzeba ich jakby ogradzać. To jest coś, co na pewno będę musiał się dowiedzieć. Teraz zobaczmy jeszcze w dzienniku. To oczywiście nie możemy. Historia Dobroniegi. Skrzyna żyta. Skrzyna żyta, okej, chyba skrzynia powinna być, ale dobra. Idziemy do Dobroniegi. My chyba ją mamy, nie? Czy ja nie wiem w sumie już sam. Witam ponownie. Czy ktoś zamawiał dostawę żyta? Pozwól, że sprawdzę moją listę. Wieczna młodość, pokój na ziemi, wyginięcie komarów, żyto. Mam. Proszę bardzo, piękna damo. Racimirze, wiesz, że flirtowanie z zamężną kobietą jest karane batorzeniem? Okej, prawda? Ja nie chciałem, po prostu za łatwo cię wkręcić. Jesteś okropna. Napotkałeś jakieś kłopoty? Kilka, ale nic wprawiony poszukiwacz przygód jak ja powinien sobie nie poradził. Żadnych, a powinienem? Okej, damy to. Już mi przykro z powodu tych wszystkich zgładzonych smoków. I powinno, wilkołaki zdecydowanie nie były szczęśliwe z tego powodu. Oto twoja zapłata, pogromco prostych zadań. Żegnam się z tobą w takim razie jako zamożny pan. Trzymaj się, Dobroniego. Okej, udało się to wykonać.
How is life treating you? Only the best products here.
Czy ona ma dla nas coś ciekawego? Raczej nie, moglibyśmy jakieś mieć, ale dobra, mamy w osadzie takie rzeczy, nie?
Goodbye.
Czyli tak, jeżeli przejdziemy do... O, technologia nam się jakaś tutaj pojawiła. Kurnik, tak, kurnik, ale to okej. I jeszcze w dzienniku mamy historia Uniegosta, idź do Hornicy i znajdź Kestrel. Czyli to pozostało, tylko ale tego już nie będziemy teraz robić, to oczywiście poza wizją, no bo do Hornicy to ja, moi drodzy, musiałbym iść dosyć daleko. Gdzie jest Hornica w ogóle? Tutaj. No nie byliśmy tam jeszcze, trzeba przyznać, a więc byłby to kawałek drogi. Ale dobra, wróćmy do osady, no bo tutaj oczywiście mamy swojego rodzaju problem, który polega na tym, że nie mamy wystarczającej ilości miejsc pracy dla naszych ludzi, którzy chcieliby wykonywać jakieś zadania, no, które są po prostu dla nich stworzone, nie? Będą wtedy bardziej zadowoleni.
No i też na pewno my na tym zyskamy. Okej, jego zadowolenie rośnie. Fryda z jakiegoś powodu w ogóle nie jest zadowolona, ale czemu to w sumie nawet nie wiem, o co tutaj chodzi, z czego wynika to zadowolenie, tak jak mówiłem. Powinni być zadowoleni, bo mają tak naprawdę wszystko, czego im trzeba, ale okej. Być może są im potrzebne jakieś lepsze warunki, lepsze chatki, lepsze jedzenie, ciężko powiedzieć. No i teraz tak, a właśnie, bo nie wiem, wydaje mi się, że to jako rybak to właśnie ten poziom przetrwania będzie istotny, a więc moglibyśmy zbudować chatę rybaka, tak mi się wydaje. No bo on jeszcze w czym? W rzemiośle jeszcze się specjalizuje, ale w rolnictwie, no ale rolnictwem to my się nie zajmiemy teraz zimą, nie? Znaczy coś tam chyba pisaliście, że się sadzi zimą, ale to na tym etapie to myślę, że można już to olać w tym roku i od wiosny na pewno zaczniemy. Także ja zbuduję oczywiście przez zimę tą stodołę, żebyśmy my mogli się tym rolnictwem faktycznie zająć. O i tutaj jest nasz bygost, sobie idzie. Ale teraz chciałbym zbudować chatę rybacką i on by pracował w tej chacie rybackiej. Ma drugi poziom, więc to nie będzie tragedia, a zawsze trochę więcej jedzenia, ono może być potrzebne. No i też drugą drewutnię wydaje mi się, że przydałoby się postawić. Choć tutaj oczywiście będę kontrolował ten stan, bo jeżeli sobie zobaczymy, opał potrzebny na jeden dzień, 306, a mamy 472, no właśnie. Woda, ok, jest spoko, żywność, bardzo spoko, nie? Ale ten opał, no to on może stanowić problem. Ja oczywiście mogę ręcznie tam podorzucać trochę rzeczy, ale będziemy to kontrolować na bieżąco. Co ty robisz? I tyle. Ok. Co to w ogóle był za budynek? A to jest chata wydobywcza, ok, spoko. I teraz tak, zobaczmy na mapie w ogóle, gdzie tutaj są jakieś ryby. Bo to chyba ma znaczenie, mi się wydaje. Albo nie, może to ma znaczenie tylko dla nas. A ja mogę tą chatę rybacką postawić gdziekolwiek i to będzie wydobywane. No właśnie, zobaczmy w sumie, bo ja zleciłem przecież wydobycie gliny. I zobaczmy, czy w naszym magazynie jest glina. Ja to nie zwróciłem uwagi wcześniej. Glina, no tak średnio. Wapień. Ruda żelaza. A jest glina, okej, czyli ona jest chyba wydobywana. Spoko. Czyli wydaje mi się, że to nie ma znaczenia, gdzie my tą chatę rybacką postawimy tak naprawdę. Więc ja mogę postawić ją gdzieś tutaj w tym rejonie, powiedzmy. I będzie ok. Tylko żeby to zrobić, zobaczmy, co potrzebujemy. Łowiectwo, chata rybacka. Musi być umieszczony na wodzie, co ciekawe. No to tutaj my nie możemy tego postawić.
A czy możemy, widzę? O, tutaj jest, bo nie ma tych trzcin. Ja chciałbym tych trzcin psuć, nie? My możemy w ogóle to tam gdzieś walnąć, ale bez sensu, nie? Żeby tak ludzie do wody wchodzili. Więc jak najbliżej brzegu to postawię. I zbudujemy sobie to, ale to oczywiście też poza wizją zbudujemy, no bo nie chcę was tym zanudzać. Także nasza osada ma się całkiem dobrze, tutaj dzieją się różne rzeczy. Chodźmy może troszkę po jakieś jedzenie, o, do magazynu. Zobaczmy, co tutaj się wytworzyło, może jakieś posiłki. A właśnie, bo jeszcze jedna ważna rzecz. Pieczone mięso i zupa grzybowa. Pracuję, pracuję. Pieczone mięso, bo do solonego, ok. I teraz tak, zupa grzybowa jest robiona z mięsa. No i mamy jeszcze te wszystkie zasoby, by na to wychodziło. Zupa grzybowa, spoko. Czyli powinno tutaj być zupa grzybowa, ale jej nie ma. Czyli nasi ludzie być może ją zjadają. Natomiast mamy bardzo dużo suszonego mięsa i my sobie je weźmiemy, bo oczywiście zaraz będziemy chcieli jeść. Dobra. Więc musimy zawsze jakiś zapas tam żywności mieć. Zastanawiamy się też, co to jest ta ikonka tutaj, co się pojawia. Brud! Okej, czyli musimy się umyć. To jest brud. A, i stąd to zatrucie było. Jak ja zjadłem coś i właśnie mając brud na sobie, no to niestety pojawia się zatrucie. Ogólnie współczuję gościowi, że on tak w zimę w ogóle w mrozie do tej wody wszedł się umyć, ale okej. Jest jak jest, gra ma takie warunki, jakie ma. No i cóż, moi drodzy, myślę, że tym miłym akcentem zakończymy sobie ten odcinek. On będzie dosyć krótki, poopowiadaliśmy sobie troszkę, a ja tutaj muszę pobudować przede wszystkim, pobudować stodołę, pobudować chatę rybacką, być może zbudować drugą drewutnię, jeżeli taka będzie konieczność, czyli kolejny także dom będzie musiał wtedy powstać, a żeby jeszcze więcej ludzi pozatrudniać i tą osadę jak najszybciej rozwijać. No i o tym oczywiście będę was na bieżąco informował. Tymczasem to by było na tyle. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć!